Drzewo jest takim symbolem człowieka, używanym często w psychologii. Korzenie, czyli to czerpanie z wnętrza, czerpanie z wnętrza ziemi, historii, tradycji. Tu wprawdzie nie ma korzeni na tym obrazie, ale, ale jest pień, który jest właśnie tym łącznikiem między korzeniami a górną koroną. To ten, to ten kręgosłup naszych działań, to jakby wszystko to, na czym opiera się nasz rozwój. To jakby droga, która wiedzie nas do wyższych sfer. Korona drzewa natomiast symbolizuje to, co osiągamy, to, do czego dążymy. Liście, gałęzie pną się w górę. To mogą być nasze cele, to mogą być nasze osiągnięcia. To jest pewna metamorfoza człowieka. Od dołu wzrastamy ku górze, umacniamy się, rozwijamy i kierujemy ku słońcu.